Dzień dobry widzowie na moim kanale, na nowym odcinku z przeglądu sklepu. Trochę mi nie było, ale przepraszam. To po prostu nie, moje nagrywanie było mi nieumożliwione. Ale lecimy z przeglądem sklepu. No nie tak, tutaj fajne, różne hologramowe rzeczy, fajny rekin. Kto, kto pamięta, ten pamięta te czasy. Hmm. No jest fajne wszystko, czego, czy co? Fajny plecaczek moim zdaniem. Skinki takie nawet sobie. Więcej skinków. Tutaj mam już golfa. Jak to lubi. Ale normalny driver jest lepszy moim zdaniem. Dalej. Mam tutaj Echo. Echo ostatnio dostał dużo styli. Myślę, to ją się kupić, ale ja za nie nie przepadam tak szczerze. Tutaj Bertie. Schowany, wciągnięty. Okej, dobra, nie, koniec, bez komentarza. Tutaj fajne takie ostrza od krzaczora. Tutaj oczywiście panterę. Tutaj spokojnie, normalnie hełmiak od siódemki. Tego pokazywać nie będę, bo jeszcze demonetyzację dostanę. Jeszcze więcej tutaj z dziennych. Mamy Sagana. Komando Cień, bardzo fajny skinek, polecam. Zresztą go nie mam. Opalizujący kilof. No bardzo fajny, ja mam od niego malowanie z tego zestawu. Czysto. No nie wiem, czy w zbroi, nie wiem, czy w zbroi można się kąpać, ale jak da się, to się da. No i podskoki na skakance, no i syrenę. Tu, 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 tu. Dalej, dalej mam tutaj rzeczy z Gwiezdnych Wojen. Tu tylko sobie je pokażę, bo każdy już widział. Tutaj więcej. Szefka Nerfi. Tutaj bardzo fajny lamorożec. Bardzo fajna motka. I trzy, dwa, jeden. I piu. Tutaj dużo tutaj prawie wszystko z tego, tego samego zestawu. Fajna, no ale ta emotka, ale za droga. Ostry ptak bardzo fajny. To, bardzo, to jest bardzo fajna emotka. Tutaj z pakietów, pakiety chyba każdy już widział na tym wszechświecie. Widzowie, to by było na tyle. Do miłego, do następnego. Widzimy się w następnym odcinku, który będzie już za niedługo. Do widzenia.